Za chwilę zobaczą Państwo pas, o który będą walczyli obaj zawodnicy. Pas Mistrza Polski sankcjonowany przez organizację WKA.
Kategoria wagowa do 75 kg na zasadach K1.
Fajna rzecz, Łukasz, taki pas.
3 rundy po 3 minuty.
Na pewno bardzo ładnie wygląda jako kolekcja trofeów na ścianie. No, życzymy zawodnikom, aby dołączyli kolejne trofeum do swoich sukcesów.
Do narożnika niebieskiego proszę Krzysztof Romaniuk!
No zobaczymy, no to Krzysztof Romaniuk, Rafał Dudek, myślę, że ciężko będzie tutaj wskazać zwycięzcę w tej walce, ale liczymy na równie dobre walki jak dwie poprzednie.
Nie jesteśmy kibicami ani jednego, ani drugiego zawodnika. To jest znów muzyka, jaką zażyczyli sobie obaj zawodnicy.
Krzysztof Romaniuk!
No widać, że oglądają transmisję z walk K1.
A bardzo często motywy muzyczne pojawiają się przy różnych galach. No są takie szlagierowe piosenki, szlagierowa muzyka, która prowadzi zawodników do ringu, pomaga jak najbardziej.
Chociaż ja zawsze żałuję tego, że nie ma w tej chwili najlepszych walkach Aleksieja Ignaszowa, dlatego że ten ludowy białoruski motyw był fenomenalny.
Krzysztof Romaniuk, klub Kokoro Team Warszawa.
Muzyka, jak widzą Państwo, również nakrycie głowy związane z Meksykiem.
Menadżer Andrzej Wołkanow, trener Andrzej Wołkanow, 23 lata, 181 cm,
No do ringu wjeżdżają jak słynny pociąg Racing.
Brakuje tylko rąk złożonych na barkach.
75 kg, 16 stoczonych walk, 11 wygranych, 1 przez nokaut. Do narożnika czerwonego Rafał Dudek!
Widzą Państwo Krzyśka Romaniuka, na głowie efektowne sombrero, ale takim miłośnikiem kapeluszy jest jego trener Andrzej Mołczanow, kiedy dzisiaj przed galą, tu widzą Państwo po lewej stronie właśnie Andrzeja, pytałem go, gdzie jest kapelusz, powiedział, będzie, ale na głowie tym razem zawodnika. A więc Krzysztof Romaniuk, a teraz czekamy na Rafała Dudka.
Rafał Dudek! Klub Kickbox Nowy Sącz. Trener Andrzej Śmigła, 24 lata, 182 cm wzrostu, 75 kg, 11 stoczonych walk, 9 wygranych, 2 przez nokaut. Mistrz Polski Muay Thai, międzynarodowy mistrz Łotwy Low Kick 2006, wicemistrz Polski Low Kick 2006.
Rafała widzieliśmy już podczas gali Angels of Fire 2.
A ja poproszę na ring promotora dzisiejszej gali,
W ćwierćfinale turnieju w kategorii do 75 kg przegrał wówczas z Murto Ronhaartem, tym znakomitym Holendrem z Surinamu, którego przywiózł trener Mike Passanier, a którego mogą Państwo zobaczyć w tej chwili w Showtime Reality.
Tadeusza Kopcińskiego. Bardzo prosimy.
Walczył także w Holandii podczas gali Clash, tej samej, podczas której swój pojedynek toczył Kamil Sokołowski.
Szanowni Państwo, Panie i Panowie, witam bardzo serdecznie na trzeciej edycji Angels of Fire.
Wygrał swoją walkę przez jednogłośną decyzję.
Proszę Państwa, jesteście świadkami jednych z lepszych jeśli chodzi o imprezę na zasadach K1. Tak tu u nas w Płocku potrafimy to zrobić. Dziękuję wszystkim za pomoc.
A to menadżer tej gali Tadeusz Kopciński.
Proszę Państwa, jest to historyczna chwila, ponieważ pierwszy raz Federacja WKA zagościła w Polsce, tu w Płocku i będą toczone walki o ich pasy. Życzę tym zawodnikom, jednym z najlepszych w Polsce, sukcesu. Bez względu, który wygra, na pewno da z siebie wszystko. Dziękuję serdecznie.
I my także dziękujemy menadżer, pomysłodawca Tadeusz Kopciński.
Ponieważ jest to walka o tytuł mistrzowski, prosimy o powstanie do hymnu.
Przypominamy Państwu, że to walka o tytuł Mistrza Polski sankcjonowana przez organizację WKA.
Dziękujemy.
Od razu musimy Państwu powiedzieć, że organizacja WKA posiada troszeczkę inne przepisy i w związku z tym tu będziemy oglądali inne reguły niż podczas walk tych, które do tej pory występowały.
Walka o tytuł zawodowego mistrza Polski Federacji WKA w kategorii wagowej do 75 kg na zasadach K1, 3 rundy po 3 minuty.
Otóż nie ma tutaj backfistu, Nie ma również klinczu. Można oczywiście naciągnąć głowę rywala na kolano, ale raz absolutnie nie ma walki w klinczu. Sędzia ringowy powinien rozrywać zwarcie zawodników. Natomiast jaka jest różnica? Dopiero trzeci knockdown w jednej rundzie przerywa walkę, a w całym pojedynku tych knockdownów może być 5. Piąte liczenie jednego z zawodników przerywa walkę. Kategoria do 75 kg, a więc bardzo popularna w Europie. Co prawda walki w K1 Max toczą się do 70 kg, ale i Showtime Trophy, ta organizacja Simona Ruca spowodowała, że w Europie właśnie kategoria 75 kg jest niezwykle popularna. Wielu doskonałych, świetnych zawodników. No i bardzo często mówimy, Łukasz, że ostatnio zwłaszcza wolimy oglądać pojedynki tych lżejszych, bo są zdecydowanie bardziej dynamiczne. Zielone spodenki Rafał Dudek, czarne Krzysztof Romaniuk. No i problem dla Dudka z odwrotną pozycją Romaniuka? Na pewno zawsze.
Myślę, że tak. Myślę, że zawodnicy walczący w stójce na co dzień, no nie jest to wygodne, nie jest to wygodne.
Nie ma sparring partnerów po prostu do tego.
Tak, właśnie dobór sparring partnerów jest najcięższy, niewielu jest zawodników walczących z odwrotnej pozycji. Także trzeba troszeczkę na początku przyzwyczaić się, wymyślić pomysł, wymyślić taktykę, wymyślić techniki kontrujące na Mańkuta.
No ale oczywiście tutaj Rafała nic nie usprawiedliwia, on doskonale wiedział, że Krzysztof będzie jego rywalem, powinien przygotowywać się właśnie w ten sposób, dobierać sparring partnerów, ale to jest bez wątpienia utrudnienie dla Rafała Dudka. Walka z praworęcznym to jest coś normalnego i w tym przypadku tak to wygląda u Krzysztofa Romaniuka.
Bardzo mocno technika za technikę, na razie takie badanie dystansu, mniej zdecydowanych akcji po stronie zawodników. Ach,
Użyłeś określenia badanie dystansu. To jest bardzo ważne. My czasami widzimy, że zawodnicy podchodzą do rywala, wyciągają rękę, nie chcą zadać ciosu, jakby badając, w którym momencie można ten cios zadać i z jakiej pozycji.
zdecydowanie, no, te pierwsze minuty, te pierwsze sekundy pojedynku, teraz ten wewnętrzny low kick troszeczkę za wysoko. Te pierwsze sekundy pojedynku no, pomagają ustawić, złapać dystans, te czucie. Czucie w walce, które jest, myślę, że priorytetowe, poza oczywiście wyszkoleniem czysto technicznym, bo to są rzeczy, które raczej już nie są wytrenowalne.
I widzą Państwo, jak Krzysztof Kacperski od razu zerwał klincz zawodników. Tu nie ma absolutnie walki ciało w ciało. Dozwolone jest przechwycenie nogi rywala, ale trzeba wykonać kontrującą akcję w ciągu 5 sekund. To jest takie orientacyjne. W każdym razie musi być to akcja wykonana w jednym tempie. Nie można tej nogi przetrzymywać zbyt długo.
Dobre tempo tego pojedynku. Widać, że obaj są zawodnikami aktywnymi, że obaj dążą do tego, aby ta walka była rozgrywana bardzo dynamicznie, choć tą osobą, która rozpoczyna większość akcji, jest jednak Romaniuk, zawodnik walczący w czarnych spodenkach. Dudek tak jakby w pierwszej rundzie nastawił się na walkę z kontrą.
Ciężko, ciężko podejść do zawodnika z prawą nogą z przodu i widzisz to, co powiedzieliśmy na początku, jest troszeczkę problemów ze złapaniem dystansu, jest problem ze znalezieniem sposobu na skrócenie akcji. Dużo tych technik, prawy prosty w wykonaniu Dudka jest za daleko celu, a teraz dobra kontra w wykonaniu Romaniuka. Zatrzymał atak swojego rywala.
Dobrze, Łukasz, że wspomniałeś o tym, dlatego że akurat nie na ręce tutaj przy odwrotnej pozycji w kickboxingu trzeba zwracać uwagę, tylko przede wszystkim na nogi, dlatego że zawodnik praworęczny z reguły jest przygotowany na kogoś, kto ma lewą nogę wystawioną do przodu, w związku z czym te low kicki z nogi zakrocznej, wewnętrzne, bite, tutaj trafiają absolutnie w pustkę, dlatego że rywal ma wystawioną do przodu prawą nogę. I to trzeba przede wszystkim skorygować w walce. Możemy powiedzieć, że runda miała charakter rozpoznawczy, ale było to takie rozpoznanie walką, dlatego że żaden z nich nie unikał wymiany.
Tak, no, tak jak wspomnieliśmy, te kategorie 70-80 kg. Niezwykła widowiskowość wynikająca z tego, że zawodnicy poza szybkością dysponują już taką siłą nokautu, także możemy zobaczyć i bardzo dobry, niesamowity pokaz arsenał technik zarówno kopanych, ręcznych na szybkości, no i liczących się z tym, że jeżeli noga czy technika bokserska dojdzie do głowy, ta walka się zakończy. Co nie zawsze ma odzwierciedlenie w tych niższych kategoriach, gdzie no, tej siły ciosu nokautującego po prostu nie ma.
Rafał Dudek, zielone spodenki, jego rywal Krzysztof Romaniuk, spodenki czarne.
Dobra akcja, dwa prawe zakończone lewym prostym. Ach, próba kopnięcia wysokiego w wykonaniu Romaniuka prosto w gardę Dudka.
Chociaż tutaj na tej gali widzieliśmy takie akcje, kiedy nawet przez blok okrężne kopnięcie dochodziło do głowy i powodowało liczenie rywala.
Kolejny, kolejny, kolejny przestrzelony low kick wewnętrzny w wykonaniu Rafała Dudka. No, zdecydowanie ma problemy z dystansem, z wyczuciem swojego rywala. Ach, bardzo okrężny, niski sierp na wątrobę. Daleko, daleko od celu.
Tyle, że z drugiej strony, gdyby Rafał zareagował szybciej, to także mogłoby to się skończyć przed czasem.
Ale wydaje mi się, że Dudek nie bardzo spodziewał się takiego ciosu, który nie jest ciosem zbyt często spotykanym jednak. Pochylona głowa, gdyby wszedł z kolanem, mogłoby to trwać już krótko. Ale w dalszym ciągu tą stroną, która wywiera presję na rywalu, jest Romaniuk.
No właśnie chciałem zaznaczyć, że Rafał Dudek, jeżeli myśli o wygraniu tego pojedynku, musi ruszyć do przodu, musi zaatakować. Widzimy, że na stronę atakującą, tak jak mówisz, jest Romaniuk. I on zdecydowanie częściej właśnie trafia, zdecydowanie aktywniejszy, zdecydowanie skuteczniejszy w tej walce jest od swojego rywala. Może sposobem dla Rafała Dudka będzie atak, będzie troszeczkę bardziej otwarta walka.
Choć tu bez wątpienia Romaniuk przed chwilą pokazał, że dysponuje mocnym atutem w postaci lewego podbródkowego. Być może nawet nie będzie potrzebne kolano, tylko w sytuacji, kiedy Rafał zbliży się do niego, ten podbródkowy może być bardzo ważkim argumentem.
No. Niewiele, niewiele zabrakło Rafałowi Dudkowi, aby ten high kick doszedł celu. Dobrze, że w porę skrócił z ciosem Krzysztof Romaniuk z Warszawy.
I to jest także podpowiedź, że nie zawsze trzeba uciekać, czasami trzeba w takim momencie podejść do rywala, a to kopnięcie okrężne nie będzie miało siły i mocy. W dalszym ciągu Romaniuk. Znów rozerwana walka przez arbitra ringowego. Przypominamy Państwu, że według zasad WKA klincz absolutnie nie istnieje.
Myślę, że te dwa podbródkowe wykonania Romaniuka zabrały troszeczkę siły Rafałowi Dudkowi. Ciężko, ciężko oddycha zawodnik z Nowego Sącza. A teraz wymiana tych low kicków zewnętrzny, a wewnętrzny, co bardzo często właśnie w tej, tak, przy mańkucie.
Przy mańkucie praworęcznym takie sytuacje się zdarzają.
Teraz dobry lewy zastopował akcję Romaniuka.
Bo widzieli Państwo, że leciał już tam taki potwornie obszerny sierp, ale wystarczy właśnie o tak jak w tej chwili. Lewy prosty w wykonaniu Dudka i to jest bardzo dobra akcja. Tak jakby w tej chwili Rafał zaczął wyczuwać dystans.
Przede wszystkim Rafał Dudek jest, myślę, że zaczął być świadomy tego, że walczy z zawodnikiem z odwrotnej pozycji i zaczął odchodzić od tej mocnej prawej ręki. Dostał dwa podbródkowe. Myślę, że gdzieś tam lekkie światełko alarmu się zapaliło i zaczął chodzić za każdym razem w lewą stronę, schodzić właśnie z tej prawej mocnej, z lewej w tym wypadku Romaniuka mocnej ręki. Lewy prosty, bardzo skuteczna akcja właśnie na mańkutu.
No a tu widzieli Państwo naprawdę firmówkę Romaniuka. Fenomenalne było to uderzenie podbródkowe i narożnik Romaniuka, koszulki Kokoro i tej organizacji, która powstała niedawno i która już w Warszawie zorganizowała jedną z gal. Tam mamy walki na zasadach Muay Thai, mamy walki na zasadach kickboxingu, a także MMA. Trzecia runda, runda decydująca. Pojedynek o tytuł zawodowego mistrza Polski sankcjonowany przez organizację WKA, Krzysztof Romaniuk, czarne spodenki i Rafał Dudek w zielonych.
Początek Dudek od razu mocno do przodu. No i tak jak mówiłem na początku drugiej rundy, myślę, że jest to jakieś rozwiązanie dla niego, bo widzimy, że cały czas cofając się przewagę zdecydowanie zdobywa tutaj teren Krzysztof Romaniuk. Musi pracować. Jest trzecia runda. Dobre teraz kolano. Ach, niewiele zabrakło. Rękawica przy głowie Romaniuka uratowała go, myślę, że przynajmniej przed rozcięciem.
Nawet jeżeli ta walka będzie toczyła się tak jak do tej pory, jeżeli Dudek nie zdecyduje się na przejęcie inicjatywy, na stworzenie przynajmniej takiego wrażenia na sędziach, że jest zawodnikiem, któremu bardziej zależy na zwycięstwie w tym pojedynku, to często się zdarza, że ci ludzie walczący właśnie z kontry, mimo że zadają ciosy, nie mają szans na zwycięstwo w walce. Romaniuk jest jak taran, tak jakby nie przejmował się absolutnie tymi prostymi w wykonaniu Dudka. Wie, ma zakodowane w głowie jedno, że nie może ustąpić ani o krok, a musi zrobić dwa kroki naprzód.
No i skutecznie cały czas tą taktykę, o której właśnie wspomniałeś, realizuje. Chociaż teraz na odejściu niebezpieczny prawy. Dobrze, to jest trzecia runda, te ciosy już troszeczkę słabsze. Już pojawia się zmęczenie, ale cały czas te ręce muszą być trzymane wysoko, bo tutaj jeden cios może rozstrzygnąć walkę.
Szkoda, że Rafał tak mało używa lewego prostego, bo to jest jednak znakomita kontra na te ataki Romaniuka, który często próbuje tych ataków nieprzygotowanych. Tak jak Państwu mówiliśmy, jego zadaniem jest iść za każdym razem do przodu. I zwykle, kiedy Dudek decyduje się na lewy prosty, w momencie, kiedy rywal rozpoczyna atak, to ten cios jest skuteczny. On oczywiście nie jest nokautujący, ale robi wrażenie i głowa Romaniuka odskakuje.
Niewiele zostało. Ostatnia minuta do zakończenia tego pojedynku.
I coraz więcej pracy ma sędzia ringowy, dlatego że obaj zawodnicy coraz bardziej zmęczeni wchodzą w ten klincz, który jest, przypominamy Państwu, natychmiast rozrywany według reguł organizacji WKA.
No musi, tak.
To jest ostatnie w zasadzie 40 sekund dla Dudka. On musi zastosować huraganowy atak, musi przede wszystkim zaryzykować i pójść na otwartą wymianę. Jeżeli zdominuje rywala, ma szansę na wygranie walki. Wydaje się, że w innym przypadku zwycięzcą będzie Romaniuk.
No ale to jednak cały czas Krzysztof Romaniuk, cały czas do przodu, konsekwentnie. Niesamowita wola zwycięstwa i przede wszystkim dobra taktyka chyba w wykonaniu w ciągu tych trzech rund. Nie zmieniam, chociaż teraz dobry lewy z dołu w wykonaniu Rafała Dudka, ale troszeczkę za późno już na to.
Końcówka walki. Do kogo będzie należał ostatni cios w tym pojedynku?
Zdecydują te ciosy, które były zadane wcześniej, ale znów oglądaliśmy dobrą, wyrównaną walkę i chyba to jest najważniejsze, że jednak większość pojedynków toczonych podczas tej gali, które transmitujemy dla Państwa, to są pojedynki ludzi, którzy znają się na swoim fachu. Nie ma tutaj jakiejś przerażającej przewagi jednego bądź drugiego. Ta walka skończona przed czasem przez Briana Dołcza także wcale nie zaprzecza tej tezie, bo w kategorii ciężkiej jeden cios może decydować o wszystkim.
Tak, to no dobrze, dobrze taktycznie rozwiązał ten pojedynek Romaniuk. Nie znalazł, no przez trzy rundy Rafał Dudek niestety nie znalazł sposobu, jak dobrać się do swojego rywala. Myślę, że tutaj chyba werdykt przesądzony.
No ale nie uzgadniałeś tego z sędziami.
Czekamy na... Zdecydowanie nie, siedzą bardzo daleko od nas, także... <laughs> Także, no dobrze, dobrze, skutecznie, konsekwentnie realizował swoją taktykę Romaniuk i myślę, że chyba zwycięstwo i pas mistrza WKA będzie należał do niego. Poczekamy. Za chwilkę werdykt.
Posłuchajmy w takim razie Jacka Mąki i zobaczymy ręka, którego zawodnika powędruje w górę.
Proszę Państwa, walkę o tytuł zawodowego mistrza Polski Federacji WKA w kategorii wagowej do 75 kg na zasadach K1 jednogłośną decyzją sędziów wygrywa Krzysztof Romaniuk! Krzysztof Romaniuk!
Ogromne brawa dla Krzyśka Romaniuka, ale także brawa dla Rafała Dudka.
Pas zawodowego mistrza Polski Federacji WKA wręczy pan poseł na Sejm Andrzej Nowakowski.
Podkreślamy, dali dobrą walkę. Chcielibyśmy, aby jak najwięcej takich pojedynków można było oglądać na galach organizowanych tutaj w Płocku przez Tadeusza Kopcińskiego.
Bardzo prosimy, panie pośle.
Galach znakomitych organizacyjnie, gdzie wszystko dopięte jest rzeczywiście na ostatni guzik. Ty, Łukasz, jesteś człowiekiem jeszcze okresu heroicznego, kiedy to wszystko w Polsce kwitło.
Prosimy o podanie pasa mistrzowskiego.
Trochę się jednak zmieniło od tamtego czasu, kiedy walczyło się po remizach, stodołach i różnych dziwnych miejscach.
No zdecydowanie, powoli walki na zasadach tak, K1 i MMA.
Cywilizujemy się, tak?
Myślę, że coraz więcej ludzi zaczyna oglądać, coraz więcej ludzi przekonuje się do, jakby nie było, wciąż młodych dyscyplin w naszym kraju.
Zawodowy mistrz Polski Federacji WKA Krzysztof
No to mobilizuje organizatorów do właśnie organizowania gal na wielkich halach sportowych dla ludzi, dla szerokiej publiczności. Są transmisje telewizyjne, no i rozwija się to naprawdę w bardzo, bardzo dobrym kierunku.
Ale trzeba przyznać, że bardzo fajny wizerunek Krzyśka Romaniuka. My cenimy zawodników nie tylko za to, że dobrze walczą, choć to oczywiście przede wszystkim, ale taki akcent jak to meksykańskie sombrero wniesione na głowie do ringu przez Krzyśka jest rzeczywiście czymś, co potrafi w jakiś sposób odbrutalizować ten sport, nadać mu chwilę refleksji, chwilę uśmiechu.
No, sombrero wielkiego zawodnika, kilkukrotnego mistrza świata w Muay Thai, Andrzeja Mołczanowa, także myślę, że dodatkowo zmobilizowało Romaniuka.
Krzysztof Romaniuk, zawodowy mistrz Polski Federacji WKA.
Podtrzymał zwycięską pasę swojego mistrza.
Na gali sportów walki Angels of Fire 3.
Przed nami jeszcze dwa pojedynki. Stawką będą zawodowe Mistrzostwa Europy w kategorii 75 kg i Mistrzostwo Świata w kategorii ciężkiej, także organizacji WKA.
Dziękujemy.
A tutaj moment, kiedy zmęczony na pewno Krzysiek Romaniuk, ale szczęśliwy, może celebrować ten moment zwycięstwa.
Duże brawa też dla Rafała Dudka.
Widzą Państwo tam w dalekim planie Andrzej Mołczanow podszedł do Witka Kostki, podziękował mu również, to także fajne, to także znamionujące to, że szanują się nie tylko rywale, ale szanują się także trenerzy.
I za chwilę następna mistrzowska walka. Dziękujemy.